Datapack z rana jak śmietana. Dzisiaj przedstawię wam 15 najlepszych totemów, nowych totemów na wersji Minecrafta 1.16.2 w górę, ponieważ jest to naprawdę epicki, właśnie jak mówiłem, datapack i te totemy, każdy z nich daje wam inną super moc w Minecrafcie, a patrzcie, jak do tego fajnie wyglądają, więc jeżeli podoba wam się ten pomysł na odcinek, zostaw łapkę w górę, a tutaj, ej, czekajcie, właśnie otworzyłem mój telefon, mam telefon i zobaczcie, co musicie zrobić, patrzcie, tutaj jest taki przycisk subskrybuj, klikacie go, następnie macie tutaj taki dzwoneczek i go też klikacie i powiadomienia, wszystko, żeby wszystkie filmiki widzieć i żadnego nie przegapić. Mam nadzieję, że ten tutorial ludziska wam się przydał i umiecie teraz mnie zasubskrybować. I patrzcie, pierwszym totemem jest nietoperz nieśmiertelności. Co to ma być? Dobra, czekajcie. Weźmy sobie to w takim razie do łapy i tutaj mamy... O, co to jest? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześć klocków dirta. Po co nam sześć klocków dirta? Może po to, żeby zobaczyć, jaką moc daje nam ten totem. Widzieliście? Nic się nie stało, ludzie! A teraz wersja bez totemu. Uwaga! O, dobra, to bolało, to bolało. A teraz w takim razie zobaczmy coś kolejnego. A mianowicie z tym totemem wejdźmy sobie na przykład tutaj i zróbmy z jeża popcorn. Tak, zróbmy z jeża popcorn. Okej, on zadziałał. I co? Co teraz mamy? Co teraz mamy? Fire Resistance, Night Vision oraz Speed 2, co jest naprawdę niesamowite. Widzicie, palimy się, a nic nam się nie dzieje, czyli popcornu z jeża dzisiaj nie będzie. Drugi totem to Blaze of Undying. Z tym totemem podobno możemy już bez przepału zupełnie wejść sobie do lawy. O, uwielbiam takie ciepłe jacuzzi. Po to właśnie, ludzie, się żyje w tym Minecrafcie, co nie? Podobno można siedzieć w tym aż przez 25 sekund, a ja nie mam pojęcia, ile już siedzę w tej lawie. I pytanie, o, jeszcze 5, 4, 3, 2, 1 i co? I zaczniemy się palić, czy co? O, oh man, oh man, okej, ale dobra, chill, okej, i co teraz się stało? Teraz dostaliśmy Stuff Regeneration i Fire Resistance. To z tymi totemami to w sumie nie sposób jest umrzeć. I wpadłem teraz na genialny pomysł. Słuchajcie, jeżeli zostawicie 5 łapek, albo 5000 łapek pod tym filmem, to nagram, jak przechodzę Minecrafta używając tych totemów i wrzucę ten film od razu jutro, więc radzę ci zostawić łapkę, mordeczko. Dobra, teraz mamy Spider of Undying. Dobra, i co to nam daje? Tutaj, o, to jest witch. To jest witch. Co ty chcesz mi zrobić? Siema, siema duży nohal. <laughs> Pacnę cię w ten nohal. <laughs> No i co? No co, boli cię ten nohal? Co, regenerujesz się? No dawaj, walnij mnie.
Walnij mnie. O, o, ktoś tu chciał użyć potek na mnie, żeby mnie rozwalić, ale niestety ja jestem tak zwany JeżTritsus, który ma super totemki, dzięki którym nic mnie nie może rozwalić. O. <laughs> A co ciekawego daje nam ten totem? Okej, wszystkie dają podobne, tyle że każdy z tych totemów jest trochę lepszy, ponieważ posortowałem je od najgorszego do najlepszego i na samym końcu zobaczycie, co się w ogóle będzie działo. Ale tutaj mamy Squida i totem Squida chyba pozwala nam po prostu na nurkowanie. O, super, super. I water breathing, tak, po prostu możemy być w wodzie, ile tylko nam się chce, ludziska. I tak się składa, że jeżeli coś nas rozwali, a będziemy akurat właśnie w wodzie. O, a, nadal mamy fire resistance, ale jazda. Ale chwila, coś stanie, jeżeli zostaniemy rozwaleni na przykład przez szkieleta w wodzie. Ej, ziom... Ja też tu chcę. Siema. O nie, on nie będzie nas umiał trafić. Aaaa! Okej, może teraz im się uda. Może im się uda mnie w końcu rozwalić. Ja jestem za trudny do rozwalenia, nawet jak się podkładam. O, dobra, i coś stało. I patrzcie, mamy Dolphin Grace! I nic nas nie może teraz rozwalić, bo jesteśmy kozakami. Możemy super fajnie pływać z Dolphin Grace'em teraz w wodzie. Ej, ale dobra, tutaj mamy Creeper of Undying, a to może być dosyć ciekawe. Co się dzieje? Zespawnujmy Creepera. O! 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 Zobaczcie! Zobaczcie, jakie śmieszne. Możemy spawnować creepery i co? I nic! I nic, ja pierniczę! A co jak zespawnujemy potworki różne? O, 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 o! Ej, o. Ej, ale chwila, widzieliście, co się stało? Ja wybuchłem jak creeper i rozwaliłem jakiegoś zombiaka nawet, ale czadowe. Ghast of Undying, to może być z kolei ciekawe. Uwaga, tutaj mamy prawdziwego Ghasta. Może trochę odejdźmy, bo <sighs> wiemy, co może zrobić Ghast, prawda? Okej, siema. O, elo. O, <laughs> o, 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 co? <laughs> A, o, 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 o. Czekajcie, połowę. Okej, połowę fireballi odbijam, a połowa nie. Chwila. Jak to działa? Zazwyczaj to działa. Chwila, czy ja się totemem muszę zasłonić? A jak tak? Nie, nie mogą mnie po prostu walnąć fireballe. Okej, to jest fajne. A co jeżeli padniemy z tym totemem na przykład? Ej, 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 ej. Okej, dobra. Fire Resistance, Regeneration i takie tam. Dobra, uwaga. I o, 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 o i nara. <laughs> Guardian of Undying! Dobra, pytanie brzmi, co daje Guardian of Undying. O! <gasps> Nie! Czekajcie, zobaczmy to, zobaczmy to. Okej.
Okej. Ło! Uwaga. Okej. Oh man, widzieliście? Oni wszyscy są po prostu wtedy zatruwani. A coś stanie, jak padnę z tym totemem. O! O! Daje dwa dodatkowe fajne życia. To mi się podoba. A tutaj mieliśmy chyba to. I pytanie brzmi, co z tym? Z tego, co widzę, to wyrzucanie sztabek powinno dawać mi jakieś efekty. Tyle, że jakie efekty? To jest dla mnie także bardzo ciekawe. Okej, zobaczcie, musimy się schylić. Teraz dostajemy resistance. Dostajemy resistance, co jest kozackie. Chwila, najedzmy się jakimś pysznym hamburgerem. I mamy resistance. Pytanie brzmi, co to nam da? Okej, to nie jest aż tak mocne. O! O! Guardian Golem! Siemano mordo! To się stanie, gdy ktoś nas rozwali z tym totemem. Shulker of Undying. Co to nam da? Zdaje mi się, że po prostu walkę z shulkerami, prawda? Siema. Haha, nie mogę lewitować teraz. O, ty go chcesz rozwalić? Proszę bardzo, ja go mam gdzieś. <laughs> Taki gruba salata! <laughs> Myślałem, że jesteś za gruby, a jednak się myliłem, sorki golem. <laughs> Dobra, teraz potrzebuję, żeby ktoś mnie rozwalił. Okej. O! O! Widzieliście? To było kozackie, bo mnie tepło. To mnie tepło i dało mi dużo życia, a teraz dzięki temu mogę poradzić sobie z każdym i to dosłownie z każdym wrogiem. Okej, Steve of Undying, to może być dosyć dziwne. Nie wiem, co to daje do końca, szczerze mówiąc. To chyba w zależności od tego, co trzymamy, taki efekt nam daje. Czyli teraz mamy siłę, bang, bang, trochę większy damage. Teraz mamy haste'a, tak, mamy haste'a. Zobaczmy, okej. To nie jest duża różnica, ale jednak wyczuwalna. A teraz? Okej. Co się stało? Mam bardzo dużo różnych mocy, które są niezłe. Wither of Undying, dobra. To jest coś, na co czekałem, ponieważ zobaczcie, jest to bardzo przydatne. Nie ma efektów Withera na mnie. O. <laughs> Ostatni totem, czyli totem Witch, który także jest bardzo, bardzo dobry i zobaczymy, czy może jest bardziej przydatny niż inne, jako że jest określony jako najrzadszy. Okej, dawaj, dawaj, dawaj! On polega na tym, że żadna potka nie może mnie w ogóle walnąć, więc <laughs> mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Te totemy są mega ciekawe. Jest jeszcze 16. totem, totem Creative, który gdy padniemy, to daje nam Creative'a i możemy sobie wziąć w 10 sekund co chcemy. I pokażę wam go właśnie w kolejnym odcinku. Tutaj macie fajny odcinek, a tutaj macie playlist odcinków, które najprawdopodobniej wam się bardzo spodobają. Widzimy się w którymś z nich.